Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry, dobry wieczór, dobrego jajka oraz szczęśliwego nowego roku.
Tak, wesołych świąt. <laughs>
To zależy, kiedy to oglądacie.
I słuchajcie, nie wiem, czy byliście kiedykolwiek na czymś takim jak Farma Iluzji albo jakiś dom iluzji, czy coś takiego, ale znaleźliśmy mapkę, na której jest mnóstwo, ale to mnóstwo różnych optycznych iluzji, które spowodują, że dostaniemy oczopląsu, więc postanowiłem, że nagramy filmik i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Mam nadzieję, że łapa w górę zostawiona.
Tak w ogóle.
Mam nadzieję, że...
Tak.
Chwila, czy ta podłoga to też jest optyczna iluzja?
To jest tak jakby...
Tak jakby lustro, prawda?
Wow, rzeczywiście, ale super.
Wygląda, jakby była lustrzana podłoga. No dobra,
To wiesz co? Co?
ale słuchaj, zobacz, tych guzików tu jest naprawdę, naprawdę dużo. Nie wiem, czy uda nam się wszystkie zobaczyć na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się uda.
Ale wiesz co, ja to proponuję już nacisnąć pierwszą.
O, okej, uwaga, The Dragon Illusion, czyli iluzja z...
Czyli iluzja smoka?
Ja <gasps> wiem, co to jest!
Co to jest?
Zobacz, te takie chińskie papierowe. Dużo filmików na internecie o tym jest. To jest taki jakby wklęsły obrazek, który w zależności od tego, jak idziesz, to wygląda, jakby on cały czas był skierowany w twoją stronę.
A, no rzeczywiście tak jakby się na mnie gapi.
On tak jakby się obracał cały czas i zaraz się patrzył na ciebie.
Wiesz co, mi się to nie podoba, bo to mi się kojarzy z takimi tymi jakimiś obrazami, które się patrzą na ciebie, tak jak przechodzisz i mi się to nie podoba, ja wychodzę stąd.
Wygląda jakby to był krokodyl, który jest fanem żółwi ninja, bo ma taką opaskę na oczach żółtą. <laughs> Ale dobra, Crazy Lines.
To jest szalone linie?
Szalone linie. O co z nimi chodzi? Czy coś z nimi wiadomo? O co chodzi z tymi liniami?
Te linie, jak popatrzysz się tak jakby, nie patrz na nie, patrzcie tak jak ja się patrzę. Czoko.
Jak?
O tak. I delikatnie się na nie skieruj, tak jakby wzrok i zobacz, one wyglądają jakby się były takie łagodnie zgięte.
Aha, jakby się wyginały, tak też trochę wygląda.
Tak.
Jakby niektóre były takie jajowate, a niektóre były wklęsłe.
Ugh. Ciebie też zaczyna boleć brzuch?
Wiesz co, nie, ale to... Myślałem, że po prostu niektóre z tych linii będą jakieś takie, nie wiem, ciekawsze czy coś. What?
Co? <gasps>
Ale fajnie.
Wiesz co, przed chwilą właśnie marudziłeś, że nie jest wystarczająco fajnie.
O.
Wydaje mi się, że to chyba jest...
Czekaj, trzeba dobrze, dobrze się ustawić. Ale proszę mnie...
<laughs>
O. Ej, rzeczywiście.
Hej, tutaj jest napisane, że na końcu tego wydaje się być jakiś jeden mały blok, ale co to tak naprawdę jest?
Ale super. Tak jakby na dole był taki bardzo, bardzo miniaturowy blok zrobiony z tego, ze stone'a.
Wiesz co, powiem ci, że ten jeszcze bardziej sprawia, że boli mnie brzuch niż ostatni.
Ej, ale bardzo mi się to podoba, tylko co tu robi ten crafting?
Zobacz, wita się z nami.
Hi.
<laughs> Dzień dobry, autorze map.
Hi.
Hi.
Dobra, wracamy.
Przepraszam,
What? Chwila, o co tu chodzi?
że to wydaje się być w 3D.
Aha, zobacz, można ruszać lekko myszką i to tak się będzie trząsło trochę.
Na serio.
Dobra, wracamy, bo mamy już całą tą tutaj, cały dział zrobiony. To teraz czas na kolejny.
Okej.
Belweder. Belweder?
Belweder? Czy coś się dzieje w Belwederze?
Ojoj. O co tu chodzi?
Wiesz co?
Aha, zobacz. Jak sobie staniesz troszeczkę z boku, to to się wszystko zaczyna rozjeżdżać, zobacz.
Co?
A jak staniesz z powrotem na tym miejscu, to nagle wszystko zaczyna wyglądać tak, jak powinno wyglądać.
Jak?
O! Ale dziwnie.
Pokaż.
Ale dobra. Chodzi o to, że te jakby słupki nie wiadomo, gdzie się zaczynają, a gdzie kończą.
A to jest czym? O nie, ja wiem, czym to jest.
Okej.
To się wydaje, że to jest, że to idzie w dół.
A, jakby była dziura taka w dół, prawda?
Tak. Ugh.
Ale super.
Wiesz co? Może być.
Podoba mi się. Mógłby być taki tekstur pack do Minecrafta, który jest tylko biały i czarny.
Bardziej dywan w twoim salonie.
<laughs> Ale okej. Okej.
A, o!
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 Co się dzieje?
O! O! Wiesz co, to jest to samo. Na zasadzie na tej farmie iluzji był taki domek, który było wszystko po drugiej stronie. Mi się to bardzo nie podoba.
Ale się zdziwiłem. Słuchajcie, bo wy nie wiecie, o co chodzi, ale miałem tak kamerę i chciałem poruszyć kamerą w bok, przesunąć się i nagle mi się zaczęła kamera odwracać. Co? <laughs> Ale dziwne. Ej, to jest super. To mi się mega podoba. To jest jedna chyba z lepszych póki co. Okej, co mamy
O nie, to ja to znam.
Czy to jest to z takimi fasolkami?
Tak, dokładnie. To jest po prostu minecraftowa wersja tego, co już jest znane.
Tylko nie wiem, czy to działa.
Wiesz co, dla mnie tak delikatnie działa, ale nie tak jak jednak ta prawdziwa wersja.
Jak się na to patrzy, to powinno się delikatnie to przesuwać, ale
Tak, ale nie działa to u mnie.
chyba nie. W Minecrafcie to chyba to tylko taki ładny wzorek jest. I mamy... O, dropper!
Nie mów, że mamy...
Uuu, podoba mi się.
Proszę nie!
Uwaga. Uwaga. I... Uuuu!
Ale super. Dobra, to mi się... O, tylko jak się tu... A, powoli!
Wiesz co, trzeba wrócić.
Powoli!
Tutaj jest właśnie.
Już!
Retard, chcę powrócić! Jestem! O nie! A dobra, cofnij się na samą górę i musisz znowu tutaj wrócić.
Dobra. Tutaj jest guzik.
No.
Pyk. No to słuchajcie, mamy już kolejną, trzecią, jakby trzecią część. Klikamy. Herman Grid. Wiem, to jest to, że się szare kropki pojawiają pomiędzy liniami.
Ojej, tak. I potem bardzo bolą oczy przez to, jak się patrzysz na nie za długo.
Mnie nie bolą. Ogólnie, słuchajcie, teraz wam powinny się takie kropki pojawiać w tych punktach pomiędzy kwadratami. Tam, gdzie się jakby linie przecinają, są takie delikatne szare kropeczki.
Tak, i one znikają w zależności od tego, gdzie się patrzy.
Dokładnie. Ej, to działa. Co to jest za ściana wielka tutaj? Do czego służy? Dobra, nie interesuje mnie to.
Pewnie się dowiemy.
Klikamy. The table.
Czy to jest prawdziwy stół? A czemu miałby być nieprawdziwy?
Aha. Hej.
<gasps>
Co?
Zobacz sam!
Poczekaj, jest stół.
Zobacz sam!
Co? O, okej. <laughs> No dobra, tu mnie mają. Trzeba z odpowiedniego kąta patrzeć. Ej, no rzeczywiście to wygląda, jakby one rzeczywiście stały.
I tak.
Nawet jak się przybliży. Okej. <laughs> Naciśnij guzik, gdy załadują się czanki dookoła ciebie.
Czoklet to jest to miejsce, o którym mówiłeś.
Oj, oj. Dobra, uwaga. Klik. Ciebie chyba przeniosło gdzieś.
Tak. A teraz ty możesz również się przenieść.
Klik. I co tu się dzieje?
Oba zombiaki są tego samego rozmiaru.
Jak to?
Naprawdę.
Nie, chwila.
Tak.
Obydwa zombiaki są tego samego rozmiaru.
Przecież to powiedziałam!
Nie są, przecież ten jest dużo większy niż ten.
Nieprawda, to jest, wiesz, perspektywa.
Niemożliwe. Czekaj, czy da się stąd... Czy da się sprawdzić?
Ja mogę to rozwalić, ale nie wiem, czy chcesz.
O, jest. Look from different angle. Poczekaj. Klik. Znowu cię przeniosło, a nie mnie.
Tak, rzeczywiście one są takiego...
Klik.
No mówię ci.
What?
A?
Ja byłem pewny, że on stoi tam daleko.
No to widzisz, w takim razie twoje oczy chcą cię zawsze oszukać.
What? Ej, to mi się też bardzo podoba. Bardzo mi się podoba pomysł ogólnie na to wszystko. Kolejny, czyli The chair.
Czy krzesło będzie to samo, co...
Coś jest z tym krzesłem nie tak. Poczekaj, jestem...
Czy to jest to samo, co... <gasps> O nie, ja wiem, co jest tutaj nie tak.
Aha, bo tu jest napisane, w którą stronę jakby jest to krzesło skierowane. No to jest skierowane jak w każdą.
Ono jest skierowane w każdą. Uwierz mi, zacznij iść na tym moście.
Idę. Co? Chwila.
No nie?
Nie, czekaj, czekaj.
No serio!
Czekaj, czekaj. Co?
Co? <laughs> Jak to? Aha, bo jest to oparcie pod kątem, dlatego tak się zrobiło. Z tamtej strony widać, jakby ono było bokiem.
No, okropnie.
Okej, What? Ej!
O nie, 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 nie.
What?
Ja nie mogę się na to patrzeć zbyt długo.
To się rusza!
Wiem, że to się rusza i to jest zbyt okropne, żeby się na to patrzeć za długo.
What? Ale jak to zostało zrobione?
Ja wychodzę.
Jak oni to zrobili? No ale dobra, super, super, tylko że mamy kolejny dział kolejnych 5 iluzji, więc uwaga, uwaga. Klik.
Coś ma być tutaj ukryte.
Chwila. Czy widzisz skośną linię?
Linie. Ja żadnej skośnej nie widzę.
Poczekaj, skośna linia.
Chyba że chodzi o tę białą, że tak jakby widać jedną białą. Czyli ta czarna ma być skośna.
Właśnie nie wiem. Poruszaj trochę myszką. Widać taki kwadrat, który jest na skos zrobiony. Jest i taki mniejszy kwadrat w środku.
A, rzeczywiście tak! A wiesz co, ja nie widzę kwadratów, ja widzę koło.
O, no jak tak kręcisz mocno, to też będzie koło. <laughs>
To ma być lodowa kanapka.
Chwila, to jest jedna lodowa kanapka, czy dwa oddzielne kawałki? Jak to? Aha, wystarczy skoczyć. <laughs> Wystarczy skoczyć. Jest.
Patrz, nawet jest jedna z tyłu.
Op. Op.
Tutaj jest napisane, chociaż ta jest prawdziwa.
<laughs> No, przynajmniej. Ale w sumie wiesz co? Takie iluzje jest bardzo proste chyba w Minecrafcie zrobić. O takie coś, zobacz.
Znaczy tak, rzeczywiście, to chodzi tylko o perspektywę.
Dobra. Okej, naciśnij F1 i idź prosto. Dobra, uwaga.
Okej.
Łop.
Co?
O, chwila.
<gasps> Widziałam to!
Czy ty to widziałaś?
<laughs> O Boże, ale dziwne.
Jak to działa?
Wiesz co, bloki chyba są coraz mniejsze, im dalej są od gracza.
Aha, tutaj widać. Ale kosmos. To jest pod kątem zrobione. Ale super. Dobra, to było genialne. To było naprawdę genialne. Okej, niebieski wygląda inaczej, ale tak samo. Chwila. Aha, rzeczywiście. Że jeden odcień niebieskiego sprawia wrażenie, że jest inny niż drugi,
A, tak, bo ten jest jaśniejszy, a drugi jest ciemniejszy, prawda?
ale to jest ten sam niebieski.
Tak, jak tutaj przyjdziesz, to to dosłownie widać, dokładnie.
<laughs> Zapraszam na górę. Nie wiem jak. No dobra, ale to nadal nie wszystko. <gasps> Wiem, co to jest.
A, to jest to, ja też wiem, co to jest.
Tak, to jest ten kwadrat, który jakby jest połączony z jednej strony, ale jednocześnie też połączony z drugiej, więc nie wiadomo, o co chodzi. A on jest po prostu z boku zrobiony. Ale to też jest fajne. To też mi się podoba. O, chyba to trzeba o tak stanąć tutaj. Pyk.
Mhm.
<laughs> Co to jest tym razem? O co chodzi? Spójrz się na jakby na tą przestrzeń dookoła niebieskiego. Czy widzisz
Jakieś koło?
niebieskie koło?
O.
Tak jakby z tego niebieskiego się robi takie koło, zobacz.
Tak, ale tylko jak się obrócisz. Jak się obracasz, to widać. Jak się nie obracasz, to nie.
O! No, teraz widać, ale nie, jak tak się patrzysz, to też wygląda jakby było, jakby ktoś takim niebieskim światłem zaświecił, przez co na białym tego niebieskiego światła nie widać, ale na liniach widać.
Tak, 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 tak. Tak, dokładnie.
Okej. What?
Co? Wiem, co to jest.
To jest, pamiętasz taką serię, z której zrobiliśmy chyba ze dwa odcinki?
Tak, pamiętam tę serię. Ponieważ ktoś nie potrafił skakać pomiędzy nimi.
Okej. I zobacz, jakie się X-y robią pomiędzy tymi kwadratami.
O, no rzeczywiście!
Takie idealnie, idealnie skośne linie.
Wow!
Ale super. Dobra, czyli przynajmniej tyle widać. Chwila, gdzie my jesteśmy? Jakieś schody?
Która jest do góry? Które idą do góry?
Które schody idą do góry?
Tak.
Aha, spójrz się w dół.
Spójrz się w górę!
Spójrz się... O, okej. Czyli wszystkie idą do góry.
Dokładnie. <laughs>
To jest nawet odwrotnie. Ten idzie, ten też idzie. O kurczę, okej. <laughs>
To jest dosyć takie przerażające.
O nie. O nie, kolejny oczopląs.
Co o nie? O nie! Mi się one nie podobają i najbardziej nie lubię właśnie tych oczopląsowych.
A, co tu się dzieje? Aha, twoje oczy kochają czarno-białe wzory.
Czy ja wiem? Ja niezbyt, ja niezbyt. Będę szczera.
Tak średnio. W ogóle jak się zakręcisz, to jest jeszcze gorzej. <laughs> Okej, co my tu mamy zrobić? Czy kawałek przed tobą jest takiego samego rozmiaru jak cała reszta?
Tak. No nie jest, jest mniejszy.
Zobacz, patrz, o tu musisz stanąć.
O, to rzeczywiście w ten sposób jest taki, ale tutaj jest o wiele... Wow, okej, rozumiem.
Poczekaj, poczekaj. Ja tutaj stanę odpowiednio. Powinienem stać jakoś... O, tak. Oj, o tak powinienem stać. I teraz to wygląda, jakby to był jeden duży kawałek.
Dokładnie, ale się możesz poruszyć i już wygląda, że jest o wiele mniejszy.
<laughs> Tutaj trzeba w dobrym miejscu stać z reguły. Okej.
O nie, czoklet to jest to, czy widzisz wazę, czy widzisz dwie osoby, które się patrzą.
Jaką wazę? Dwie osoby, tu jest jedna.
No waza, tu jest waza.
Gdzie?
No to czarny, to jest waza.
Chwila, co? Aha, ma taką podstawę.
Tak i wiesz co, możesz <laughs> zrobić baita, tak jak przy dziwnych artykułach. Czy ty tu widzisz dwie twarze, czy może wazę?
Tylko 5% osób widzi twarze albo coś.
Tylko 5%. O nie, to znowu ta taka.
What? Ej.
Wydaje nam się, że ona jest taka odpulchnięta, taka...
Rzeczywiście, taka jakby było wypukłe.
Dokładnie.
Ale to nie jest wypukłe? Nie no, nie może być, bo to jest maj...
Na pewno nie jest wypukła.
Ale dziwnie. What? Ej, to serio nie jest wypukłe. To ma takie same linie jak...
No nie! Po prostu nasza percepcja nas oszukuje.
Ale dziwnie.
Nasze oczy są kłamcami okropnymi. Nasz w sumie mózg bardziej.
Okej. Okej. Hi.
To jest niby, że w 3D, tak?
Hi. Hi.
O to w tym chodzi. Hi.
<laughs> Okej. Ten napis wygląda, jakby był w 3D.
Rzeczywiście wygląda.
Aha, zobacz, a ten stone na górze powoduje, że pada na dół cień i dlatego to tak wygląda, jakby było w 3D.
Czekaj, ja zaraz... Ja schodzę, strażak gaenali schodzi.
Okej.
Wiesz co, rzeczywiście to jest na jednej płaszczyźnie zrobione, to na pewno, ale to jest strasznie dziwne, naprawdę.
Mi się podoba, mi się bardzo podoba. No i moi drodzy, została nam ostatnia bonusowa iluzja.
Czoklet, czy to nie jest przypadkiem, ja samą nazwę pamiętam, czy to nie są takie schody, które są...
Chyba nie... What? Chwila, gdzie one...
Co?
W co one... Aha, dobra, tu widać, że jest troszeczkę krzywo. Ale o, z tej perspektywy jakby się nie przybliżało, zobacz, one wyglądają, jakby schodziły na dół, ale jednocześnie tutaj są zwykłymi schodkami.
No, ale...
A, okej.
I tam w ogóle jacyś ludzie chodzą sobie.
Gdzie?
Tam, nie widzisz?
O tu! O! Ha. Hmm. Ha. Ha. <laughs> Ale moi drodzy, to by znaczyło, że to koniec, ponieważ zobaczyliśmy wszystkie możliwe iluzje optyczne w Minecrafcie, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, to strzelcie łapkę w górę i koniecznie
Koniecznie napiszcie w komentarzach dokładnie, która wam się najbardziej podobała. Przepraszam, czytam ci w myślach.
możecie dać znacznik czasowy w komentarzu, to znaczy dokładna minuta i sekunda tej iluzji, która podobała wam się najbardziej, a my się z wami żegnamy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym i cześć!
Cześć! O!
O nie.